Litr premium, gorzka żołądkowa, cztery piwa. Są tacy, którzy mogą pić i są tacy, którzy nie mogą, a nawet nie powinni pić.
No tak. Znaczy, że kontrolują.
Zadmuchnąć? Znaczy ja kontroluję.
Więc jak się poznaliście?
Pod bankomatem.
Jesteś największą miłością.
Ale szósta rano czy szósta wieczorem?
Mojego życia.
Szósta w południe.
Fiknął przez okno. My w rozbawieniu to nikt nie zauważył.
Ja należę do tych, którzy mogą pić.
Wypierdalasz!
Piję, odkąd Polak został papieżem.
Kiedy Polska zwyciężała i piłem, kiedy Polska przegrywała.
Piję, bo jestem nieśmiała.
Z powodu seksualnego uniesienia.
Piję, bo wszyscy piją.
Piję, bo, bo się boję.
Bo mnie wkurwia.
Piję, bo lubię. Wyjdziesz za mnie?